Jesteśmy sobie w parku, więc postanowiłem, że opowiem Ci trochę o tym kursie H T M L, który przygotowałem. Jest właściwie w całości nagrany, teraz muszę tylko zmontować materiał, co nie zajmie mi dużo czasu i mam szczerą nadzieję, że pojawi się gotowy na platformie online'owej do końca października. Naprawdę chciałbym, żeby tak było i dołożę wszelkich starań, żeby tak się stało. Kurs ma kilkanaście lekcji i przygotowałem go w ten sposób, żeby osoby, które zajmują się tworzeniem rozwiązań cyfrowych, ale przede wszystkim takie, które zajmują się audytowaniem i zabawą czy pracą, <laughs> bo różnie to bywa, z dostępnością cyfrową, mogły nabyć potrzebnej wiedzy, która pozwoli im na przyglądanie się kodowi H T M L bez obaw. Ja wiem, jak to jest, kiedy odpala się źródło w przeglądarce i nagle włosy stają na karku, bo nie wiadomo, co z tym wszystkim począć, tyle podłączonych dziwnych bibliotek, zupa tagów, divów i innych wynalazków. No, trzeba jakoś wiedzieć, jak się dookoła tego poruszać. I dlatego chciałem nagrać ten kurs. W kilkunastu lekcjach omówię nie tylko podstawy języka H T M L, ale także wprowadzę Cię w poszczególne elementy tego języka i opowiem o tym, jak używać ich zgodnie z przeznaczeniem. Kiedy się to wie, to można patrzeć na internety w trochę inny sposób, e, i rozumieć, jak te rzeczy wspierają lub nie wspierają technologii wsparcia dostępności. Ten kurs pozwoli Ci nauczyć się robić rzeczy dobrze i z czasem pewnie nawet szybko. Będzie można uczyć się we własnym tempie. Lekcji, jak mówiłem, jest kilkanaście, większość z nich jest zakończona ćwiczeniami. Na koniec jest jakieś podsumowanie, zadanie takie do zrobienia trochę większe, więc będzie na pewno dużo wyzwań, mm, ale myślę, że jeżeli interesuje Cię, em, praca ze standardami sieciowymi i jakieś popchanie swojej praktyki dostępnościowej do przodu, no to ten kurs naprawdę Ci to umożliwi. A ja teraz idę na spacer, bo jest ładnie. Pomyślałem, że nagram sobie to w parku, no bo co będę przy kompie siedział cały dzień. Korzystaj z pogody, niedługo się zobaczymy, obserwuj LinkedIna. Wszystko wypuszczę, kiedy tylko będzie świeżutkie jak bułeczka i pachnące. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.